Jadymy. Jadymy, jadymy. Aha. Śniegu nawaliło. Nawaliło śniegu. Minus pół stopnia. Może troszeczkę zimniej.
Babilon to iluzja, więc odrzuć ją. Mówię ci, odrzuć ją, bo Babilon to wtedy, gdy myślisz, że wiesz, co widzisz, a jest zupełnie inaczej. Patrz na wszystko i wiedz, że jest tylko takie, jakie jest.
Są dni, kiedy widać to jak na dłoni. Jedyne, czego dziś od ciebie chcą oni, chcą, abyś zgubił sam siebie w pogoni, goniąc fikcyjne szczęście, czas swój trwonił. Są dni, kiedy widać to jak na dłoni. Jedyne, czego dziś od ciebie chcą oni, chcą, abyś zgubił sam siebie w pogoni, goniąc iluzoryczne szczęście, czas swój trwonił.
Poczuj, to idealny dzień, pogoda dla bogaczy, taki jak ten dzień jest bez zmartwień, więc nie martwię się, bo nie ma czym. Wszyscy naraz, to dla wypoczywaczy, na dwa zapalam na trzy. Każdy niech zobaczy, tyle na ile głęboko patrzy, no bo to tam jest haczy. Głębiej, głębiej jest ten dzień, gdzie ciemniej, widzę jasno miasto, nie mniej niż w ciszy słyszysz ode mnie. Potajemnie powiem wam, dlaczego nam jest ciężko, a im lekko zainfekowani tym, zanim skończą z kolebką, skąd, stąd, skąd pieniędzy władzy, to i my przed nimi nadzy, oni my, skąd wziąć azyl, muzyka Momekon, to tak jak smak ekstazy, nie piguły fazy, totalna magia nazywana też selekto, poczuj to, to ze słabości siła, bo skąd byłaby złość, gdyby nie było miłości lub byłaby ona niemiła, poczuj to, to ze słabości płynie i nie minie i niewinnie tych, co mi nie pozwalają w ich krainie odrzuć to. Daleko, kto to połapie, na każdym pułapie będzie wiedział, że to za papiery jest to wszystko. Uważaj, spadniesz nisko, uważaj z kim kto blisko ciebie, oddajesz się błyskom.
Są dni, kiedy widać to jak na dłoni. Jedyne, czego dziś od ciebie chcą oni, chcą, abyś zgubił sam siebie w pogoni, goniąc fikcyjne szczęście, czas swój trwonił.
Co oni chcą, aby o siebie w pogoni? Wreszcie czas dzwonił.
Są dni, kiedy widać to jak na dłoni. Jedyne, czego dziś od ciebie chcą oni, chcą, abyś zgubił sam siebie w pogoni, goniąc iluzoryczne szczęście, czas swój trwonił. Hear me boy, zawsze stać cię na więcej. Hear me girl, ważny efekt, nie intencje. Kontroluj czyny, bo za ich konsekwencje. Jeśli są złe, sami do siebie pretensje. Pamiętaj o tym, bo w Babilonie tak bardzo, bardzo łatwo jest ubrudzić swoje dłonie. Pamiętaj o tym, bo w Babilonie tak bardzo łatwo jest ubrudzić swe dłonie. Dumny ten, kto czysty jak lew, Judy w koronie. Czysty ten, w którego sercu Żywy ogień płonie, trawi to co złe, aby wyrosło nowe, więc rozpal go w sobie i wszystko gotowe, bo są dni, kiedy widać to jak na dłoni. Jedyne czego dziś od ciebie chcą oni, chcą abyś zgubił sam siebie w pogoni, goniąc fikcyjne szczęście, czas swój trwonił. Są dni, kiedy widać
Irlandczycy nie wiedzą, co się dzieje. Nawet barany nie potrafią, nie, nie potrafią tutaj jeździć. Co ten robi? Co ta mordeczka robi w ogóle? Nie no. Dla mnie to woda na młyn, taka pogoda. Nie ma lipy.
Telewizji zawsze sam zakład myje.
Cze. Ja ci.
Sobie myślę, dzieje się rewolucja.
Co się dzieje?
Nie na ulicach, w głowach, w sposobie myślenia, w sposobie postrzegania świata, świadomości.
Co tu się dzieje?
To oni nas tego nauczyli. To oni chcą z niechcących przygotowali.
Szok.
A przygotowywali długo.
Szok.
Tak więc pewnego dnia dzieci rewolucji podniosą dumnie głowę. Nastąpi przewrót. Ci, którzy będą pierwsi szeregach, podniosą się o prawo z tymi, którzy nie chcieli.
Szok.
Z tymi, którzy czekali. Rewolucja zje swój ogon i historia się powtórzy.
Hmm?
Wszystko i nic ulegnie zmianie. Zmieni się wszystko.